Siema, jako że jesteśmy po dostawie motocykli, którymi będziemy startowali w sezonie 2017, w dzisiejszym poradniku pokażemy Wam, jak taki nowy motocykl przygotować do jazdy, żeby służył nam długo i bezawaryjnie. Pokażemy Wam teraz, co mamy dodatkowo dorzucone tutaj do motocykla w kicie oraz co musimy założyć, żeby w ogóle motocykl był sprawny, że można nim było się poruszać, a także co warto zrobić we własnym zakresie, tak żeby motocykl nas nie zawiódł przez najbliższe kilkadziesiąt motogodzin. Przydatne. Kierownica, bardzo przydatna rzecz. I tutaj mamy tak, trójkącik do stawiania motocykla. Dalej elementy, które nam będą potrzebne tutaj do założenia kierownicy, do przykręcenia pompy hamulcowej. Co dalej? Tuleje dystansowe koła, przód, które jest zdemontowane, podnóżek, mocowanie jarzma sprzęgła, drugie mocowanie kierownicy, zestaw śrub potrzebnych do montażu tutaj, do kill switcha, blaszki montażu oraz elementu od elektronicznego holeshota systemu kontroli trakcji. No i co dalej? Mamy instrukcję oczywiście, kit, w którym mamy dwie uszczelki pokrywy zaworowej, tuleje uszczelniające tutaj, które są w tym miejscu od kolektora, same podkładki pod kolektor w miejscu styku z głowicą. Lecimy dalej. Tutaj sobie możemy zajrzeć do środka, bo tu mamy zestaw uszczelek, które nam się przydadzą, ale dopiero przy jakimś najbliższym serwisie. I tutaj tak, dwie uszczelki pod głowicę, które są nowe w 2017 roku, inne niż w poprzednim modelu. Dwie pod cylinder, dwie pod dekiel alternatora, małej pokrywy sprzęgła i tutaj całego dużego boczku po prawej stronie. Także tak naprawdę dwa zestawy kompletne uszczelek na cały silnik. Klucz do szprych, klucz do świec, przewodzik tutaj odpowietrzający, korek.
Dwie kostki do map zapłonu. Tutaj fabrycznie mamy założoną zieloną mapę standardową. Jest biała mocniejsza i czarna, która jest nieco słabsza. Plastronik, no i to by było na tyle. Także zabieramy się teraz do przeglądu motocykla, do sprawdzenia, czy wszystko jest ok i do montażu brakujących elementów. Co warto zrobić w nowym motocyklu? Na pewno tutaj elementy, które są łożyskowane, czyli główka ramy, kiwaczka, wahacz. To jest wszystko składane w fabryce. Tak naprawdę nie wiemy, w jakim stopniu to jest nasmarowane, czy tego smaru jest dużo, czy to jest tylko liźnięte. Także jeżeli te wszystkie elementy oryginalne mają długo nam służyć, warto to przesmarować we własnym zakresie. Kolejna sprawa, zdarzało się też nam, że nowe motocykle, niezależnie od marki, przychodziły z luzami zaworowymi, które nie były poprawnie ustawione i wymagały korekty, także tutaj na pewno też warto spojrzeć. Co, zacznijmy w takim razie od łożysk główki ramy. Nie mamy przedniego koła, tak naprawdę wystarczy nam zdemontować górną półkę. Wyjedziemy sobie tutaj z amortyzatorem, przesmarujemy te łożyska. Składając motocykl, warto pamiętać o tym, żeby ustawić go jakoś pod siebie, już spersonalizować. Tutaj w kawie na przykład mamy możliwość ustawienia kierownicy w czterech różnych pozycjach, bo możemy te mocowania ustawić tak jak tutaj. Wtedy są minimalnie wysunięte do przodu. Jak odwrócimy je 180 stopni, kierownica będzie jeszcze bliżej nas. Możemy je też przekręcić tutaj w otwory, które są bardziej z przodu. Wtedy odsuniemy ją jeszcze bardziej, także teoretycznie jak ktoś będzie wyższy, tą kierownicę do przodu będzie sobie mógł przesunąć. No główka, jak widać, jest posmarowana, ale tego smaru troszkę pożałowali. Co, czyścimy sobie wszystko z tego smaru, który jest tutaj obecnie i smarujemy od nowa smarem, z którego korzystamy my. Okay, smarujemy sobie dokładnie łożyska. Ten smar wciskamy do środka, tak żeby on nie tylko był tutaj na wierzchu, ale również wszedł tutaj pod same wałeczki od łożyska. Smarujemy też bieżnię, żeby to łożysko było bardzo dobrze wypełnione smarem. Oczywiście i górną, i dolną bieżnię. I montujemy teraz z powrotem widelec. Łożysko. Skręcamy główkę i teraz to jest sprawa indywidualna tak naprawdę. To jak skręcimy tą śrubę, będzie wpływało na to, jakiej siły będziemy musieli użyć, żeby skręcić kierownicą. Niektórzy wolą po prostu skręcić główkę ramy trochę ciaśniej. Wtedy powiedzmy mamy namiastkę amortyzatora skrętu, to koło z przodu nam samo nie lata tak bezwładnie. Inni wolą, żeby to koło było skręcone leciutko. Jedno jest pewne, tak, na pewno nie może być luzu na główce ramy, więc kontrolujemy cały czas luz i bierzemy też pod uwagę to, że jak założymy górną półkę i dociągniemy to z odpowiednim momentem tutaj śrubę na klucz 32, to ta główka troszkę nam się zacieśni, będzie stawiała troszkę większy opór niż w tym momencie. Okay, teraz warto sobie wyczyścić wszystkie elementy dookoła z jakiegoś nadmiaru smaru, który nam tutaj mógł wypłynąć.
No i co, montujemy górną półkę, dokręcamy śrubę z odpowiednim momentem i temat główki ramy mamy już załatwiony. Zaczniemy od założenia rolgazu, bo potem jak już przykręcimy kierownicę, to nie starczy nam linek. Jeśli chodzi o mocowanie kierownicy, po pierwsze musimy się tutaj trzymać momentu dokręcenia śrub, który jest podany przez producenta. Po drugie, te mocowania muszą być skręcone równo. Także jeżeli tu jest wszystko poprawnie zrobione, mamy odpowiedni moment i szpara tutaj z przodu i z tyłu będzie równa. I kierownicę tak samo możemy zamontować sobie bardziej do przodu, bardziej do tyłu ją pochylić. To już zależy od preferencji użytkownika. Przy nowym motocyklu bardzo ważna sprawa, żeby wcześniej wymienić olej w silniku, tak samo w zawieszeniu, bo wszystkie elementy układają się, to wszystko się dociera, także będziemy mieli więcej opiłków, jakichś zanieczyszczeń niż podczas normalnej pracy silnika czy zawieszenia już dotartego. Motocykl mamy już złożony. Co dalej wypadałoby z nim zrobić? Na pewno smarowanie łożysk kiwaczki, łożysk wahacza i sprawdzenie luzów zaworowych, o czym wcześniej wspomnieliśmy. Takie tutoriale znajdziecie u nas na naszym kanale. Także to zapraszamy na nasz kanał, no i widzimy się niebawem. Mój lepiej! Ja pier... Błędów nie ma. Sztosik, kurwa. Tu się muszę odsłuchać, bo to nie ma.
O, korbę słyszałem.
Ech.